Witam, z mister Skorpion, to jest nasz kolejny odcinek. Zagrajmy w G T A San Andreas. Czego nie nagrywałem, bo sobie już od czasu do czasu dawałem spokój, pewnie G T A wkurzało. Dobra, to może sobie wyjdziemy. Mm, idziemy sobie wykonać misję z Ryderem. I ostatnio już wykonywałem, to się G T A zresetowało. Okej. Czy skraszowało, czy jakoś tak.
What you doing? Digging graves?
Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What thing, fool?
My homie L B, he told me about this horny motherfucker who got all the girls we need. Not that old school image bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Shit, you always down, homie. I'm far from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Damn. Man, you want some of this?
No, man. I'm cool on that. Where we going?
It's still overlooking each beat. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look.
Nie znalazł tej wody.
Perfection is perfected, so I'ma let 'em understand.
Dobra.
From a young G.
Ale coś mi się tu nie widzi. Mm, kurwa. Nie, nie widzi mi się tu coś. Wow. Ale już okej.
And
Okay. Znów źle pojechałem.
good enough to give up up a proper some of that funky stuff.
Już się powinno tędy.
It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like that and uh, like that and like this and uh, Dre creeping.
No i za full. Najwyżej jak to samo nagram, to ten. To będę wkurzony. Najwyżej po tej misji znów przywitam. Jak się znów przywitam, to wybaczcie, ale nie będę wiedział, czy już robiłem tą misję.
Like this before.
Wyłączone radio, bo mnie nie słychać chyba. Albo radio. Dobra. Wolę tak sobie jeździć czasami. Tak czasami jest fajniej. O ja! Ale ten... Sub mnie teraz uratował. Teraz nie. Dajesz, Eniek. O już kurde.
Hold up.
Just creep in, grab the gun, and bounce out. Yeah, I got it ninja style. Ah, come on, small bastard. Shut up. You can't stop me. Buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
To. Przezywam. Sam, sam mnie przezywa. Przezywa mnie, a ja mam kurde ust. Trzy skrzynki to a może... A ja wezmę ten, wszystkie. Najwyżej jak spierdolę, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, więc wykonam tą misję tak jak z tym, z Big Smoke'iem.
Keep it coming, C J.
Nie, chwila, to jest chyba skrzynia. To jest tak i tak mnie nie będzie widział, bo mam chustę i tą. O, kominiarkę. Podoba mi się taka kominiarka. Kombinujemy broń. A tego gościa, co nas trenował, to się... To Ryder mówił, że jest gówno, więc... Chciałem po nową broń.
What I tell y'all? He they finna kill you.
Jeszcze pięć minut. Rzeczywistych, a u nich to godziny. Będę jeszcze z pistoletem chodził. Schodzimy. Zabawimy się dzisiaj złodziejeszkę.
You a natural housebreaker, homie.
Bo z tym pistoletem C J fajnie wygląda. Chodzi włamywacz. Ciekawe, by mu uszczelił. Ej, kiedyś wam pokażę ten. Jakby mu, co by się stało, jakby mu łeb uszczelił. Ciekawe, co by się stało. Pewnie pistolet tak z tłumikiem i tylko może kiedyś znajdę i tylko piu! Nie ma. Nikt nie słyszał.
Jeszcze trzy godziny. Chyba zdążę, bo tam są dwie skrzynki, to nie, chyba nie. Nie, to raczej powinienem zdążyć. Przejdzie na zapas.
Roll again, homie.
Wiele Ryder, ale ten... Kurde, bym mógł chciał odszczelić w łeb. Bym mu odszczelił łeb, to ciekawe co by się stało. No teraz by, kurde, takiego ładnego heada zarobił. Hałas trochę mniejszy. By drzwi nie skrzypie. Glej pół! A. Tam jeszcze jedna skrzynka, to ten... To weźmiemy. Sorry, że tak przedłużam, ale będzie. Nie. Nie! Nie! Sorry, jak słyszycie krzyki, to brat mnie się pyta.
Taking everything you can get.
Jezu, Ryder, cicho być. Niech potem cię znów błagał mnie. Albo będziesz sam tu jeździł i sam będziesz tu go okradał. Z farbą ma. Zorientował się. Hm? A, spokojnie. Dlaczego on w pantoflach śpi? A mniejsza z tym. Już mnie palec boli. Pamiętam, jak kiedyś nie miałem spuszczenia, to się zajebiście skradałem. No, no nie wiecie jak. Wciskałem dużo razy W i lecę i nic nie było słychać, a to tylko trzeba było lewe palce. Tylko teraz na dół. Zajebiście C J schodzi. To będzie ostatnio. Chyba już. Wszystkie. Tak, wszystkie. Ale to będzie chyba Ryder coś gadał. Wymijanie.
All right, now we straight. L B got storage to rob now and some Good for a family trip. I've always been said about it, man.
Teraz tędy.
What? I give up for gun and bust.
Sorry.
Right there, homie. Buster. Yeah. Get you, fool. One day you gonna wish you hadn't gave me your. Did I hear something? Sound like the buster complained to you. Child. I ain't talking.